Tak więc pierwotnie znajdował się tutaj hotel i restauracja. Teraz będziemy szukać znowu schodów na górę. Znajdował się hotel oraz restauracja, które nie wiemy dlaczego, ale po prostu chyba zbankrutowały. Cześć, siemanko, z tej strony Lost Place Zar. Dzisiaj będziemy eksplorować obiekt, który kiedyś był hotelem, restauracją, następnie domem spokojnej starości. Jak się później okazało, nazwa Dom Spokojnej Starości to tylko nazwa. Tak naprawdę ludzie byli tutaj męczeni, torturowani, prawdopodobnie nawet pomagano im umierać. Było to w latach 80. Właścicielką była wdowa, o której też również opowiem Wam w środku. A wejdziemy i zaczniemy eksplorację od piwnicy, gdzie prawdopodobnie dochodziło do zdarzeń paranormalnych. Ale o wszystkim opowiem Wam już w środku. Także zapraszamy, chodźcie z nami. Tak więc naszą eksplorację rozpoczniemy właśnie od piwnicy. I to właśnie tutaj prawdopodobnie dochodziło do zjawisk paranormalnych, a to związanych z tym, że po prostu ludzie, którzy mieszkali w tym, nazwijmy to, domu spokojnej starości, choć nie był to dom spokojnej starości, ponieważ tutaj właśnie tych ludzi męczono, doprowadzano ich również do śmierci. Słuchajcie, znajdujemy się tutaj, nie wiem co to mogło być, ale jakieś pomieszczenie z szafeczkami. Tylko przerwę na chwilę. To w tej piwnicy były, słuchajcie, tu jakaś poczekalnia. Nie mam pojęcia, naprawdę. Ciężko powiedzieć, co to za miejsce, ale to tutaj były właśnie znoszone worki z rzeczami ludzi, którzy zmarli w domu i te rzeczy zazwyczaj były kradzione i nigdy nie trafiały do rodzin osób zmarłych. A tutaj, ale słuchajcie, to wygląda, jakby ktoś tutaj mieszkał. Więc patrzcie, więc nie będziemy tutaj komuś wchodzić. Zobaczymy jeszcze te pomieszczenia i lecimy na górę. Tutaj znajdowały się prawdopodobnie toalety, a chociaż tak, jakieś umywalnie. A co właśnie jeszcze do samych piwnic, to kiedy, patrzcie, jakie telefony jeszcze stare.
A co do samych piwnic, kiedy jeszcze tutaj funkcjonował ten dom seniora, na dole była kręgielnia, pralnia, prasowalnia, suszarnia oraz pomieszczenia gospodarcze. No ale póki co nic się tu nie dzieje, my wejdziemy po prostu na górę i zobaczymy. Czekajcie, jeszcze tu nie byliśmy. A tutaj zamurowane okna. Chciałbym jeszcze tylko cyknąć chłodnia. Oczywiście, jak w każdym tego rodzaju budynku chłodnia. No i powoli będziemy się już kierować na parter. Na zewnątrz pada deszcz, słuchajcie, i dlatego słychać tu różne dziwne odgłosy, ale na parterze znalazłem jeszcze kilka pomieszczeń i zaraz je obcykamy, co to mogło być. Wszystko tu zamurowane, okna, żeby nie wchodzić, ale pokażę wam, którędy udało mi się wejść. Prawdopodobnie zresztą będę tamtędy wychodził, no chyba że znajdziemy inne wyjście. Moim zdaniem znajdujemy się w tej chwili w jadalni. Tutaj wydawano posiłki, tylko dziwne, bo to takie okienko z korytarza prosto, ale tu na pewno była kuchnia, więc myślę, że właśnie stąd tutaj przez te drzwi wydawano posiłki. Jeszcze tu. No jesteśmy totalnie zamurowani w tej chwili. I gdyby się okazało później, że wszystkie wyjścia są zamurowane, to by były jaja. A my przejdziemy jeszcze tutaj. Karta króla. Normalnie macie wrażenie, jakby tutaj coś stukało, ale to mówię, wiatr wieje. To była ta jadalnia najprawdopodobniej. Tu było jakieś pomieszczenie, gdzie można było umyć ręce, więc to wygląda też na jakieś tutaj takie pomieszczenia sanitarne. Zresztą sam wystrój by o tym świadczył. A my pójdziemy już, tak jak mówiłem, bezpośrednio na górę. Kapie woda, tak jak mówiłem, słychać jakby normalnie ktoś tu cały czas się poruszał. Toalety. Jesteśmy na parterze w takich pomieszczeniach, gdzie ciężko powiedzieć, co tutaj było. Być może były to po prostu pokoje, ale były to pokoje, chociaż nie, są umywalki, więc były one dla pensjonariuszy, przypuszczam. Nie chciałbym, żeby coś tu się zawaliło. Halogeny na suficie z boazerią. Tak, tu było miejsce na... To moim zdaniem były pokoje pensjonariuszy. I przejdziemy teraz, słuchajcie, tędy.
Nie wiem, ciągle masz wrażenie, jakbyś coś tu słyszał, ale to zamurowane, więc wyjście będzie jedynie, myślę, tylko z powrotem przez piwnicę. Wszystko, wszystko zamurowali. A ja zaraz wrócę z wami do historii tego miejsca. Nie, tu również mamy wyjście. Jest okej. Tak więc pierwotnie znajdował się tutaj hotel i restauracja. Teraz będziemy szukać znowu schodów na górę. Znajdował się hotel oraz restauracja, które nie wiemy dlaczego, ale po prostu chyba zbankrutowały. I słuchajcie, następnie prawdopodobnie w latach 80. otwarto tutaj dom spokojnej starości. Ma brzydki zapach. Jak się później okazało, ten dom nie był do końca domem spokojnej starości, ponieważ... Czekajcie, bo tutaj wychodzimy, patrzcie, na budynki mieszkalne, na sąsiadów uciekamy. Ponieważ prawdopodobnie bardzo źle tutaj traktowano pensjonariuszy. Byli oni bici, męczeni. Wiele osób, które tutaj mogą coś powiedzieć na ten temat, bo gdzieś znajomych, znajomi, albo nawet i oni sami mieli tutaj kogoś z rodziny, twierdzili, że po prostu ci ludzie, którzy trafiali, nawet byli dość zdrowi, nic im nie dolegało. Często nawet po kilkunastu dniach umierali w dziwnych okolicznościach. Zwłoki były trzymane na takich korytarzach, na wózkach. Tragedia. Ci ludzie tutaj mieszkali obok w tych pokojach. No po prostu bardzo, bardzo ciężkie do wyobrażenia. Spoko, my lecimy, myślę, że już na ostatnią kondygnację, ale warto byłoby tutaj jeszcze opowiedzieć o tym, że właścicielką była wdowa. Była ona właścicielką właśnie w latach 80., ale podłogi się troszkę uginają, wam powiem. Nie czuję tutaj komfortu. Czy była ona wdową po mężczyźnie, o którym zaraz wam opowiem, tego nie wiem, ale no ona dzisiaj już prawdopodobnie nie żyje. Wiemy tylko, że miała córkę. No, córka powinna żyć nadal, ale co się z tymi ludźmi dalej dzieje, nie wiemy. Jednak to oni, a na pewno wdowa, byli odpowiedzialni za te złe traktowanie ludzi. Tutaj nawet znalazłem koc termiczny. Nie wiem, czy to ktoś przyniósł po prostu, żeby się zagrzać w tym miejscu, czy może tutaj trwała jakaś akcja ratunkowa. Ja wam tylko pokażę, to jest ta dolna część, ten parter, gdzie będzie to wyjście po tej belce przez okno.
Ale tu coś stuka, puka na zewnątrz. Powiem wam, jest creepy. No i jakie okno z takim pięknym widokiem. No ale okno też już totalna demola. Oczywiście zajrzymy tutaj na to poddasze. Kurczę, żeby nie było, że żeśmy coś sobie odpuścili. A, zahaczyłem o coś. Tylko nie wiem, czy tu jest stabilnie, słuchajcie. Bo tak to wygląda, po takiej drabince trzeba wejść. Tu się trochę potrząsłem. Złapiemy się okna. Przejdziemy tu. Poddasze. No i druga strona, ale tam widzę, że podłoga się zawala, więc bezpiecznie będzie zejść z powrotem po drabince na dół. A tutaj miasto. Tam już byśmy chcieli być z powrotem, nie? Wspomniałem chwilę wcześniej tutaj o wdowie i o mężczyźnie, a więc krąży tu taka legenda, nie wiem, czy jest potwierdzona, czy jest historią, że właśnie tutaj w tym domu, w garażu znaleziono ciało mężczyzny w aucie marki Jaguar, który tutaj jeszcze stał, no już dość sporo temu, teraz jest już jest dawno po, ale był zabrany oczywiście tam w ramach śledztwa przez policję, no i znaleziono tam mężczyznę. Jedni mówili, że został on otruty celowo, inni mówią, że był to akt samobójstwa. Po prostu teraz spróbujemy też tutaj wydedukować, czy on zmarł, ponieważ zabił się, popełnił samobójstwo, ponieważ był tu źle traktowany, czy może był to mąż właścicielki, nie mógł znieść tego, jak ona traktuje ludzi oraz pracownicy. Ciężko powiedzieć. No są różne sposoby, żeby załatwić takie sprawy, a tutaj to wszystko jest mega, mega poplątane. Zejdziemy jeszcze do takiego pokoju. Najbardziej się boję tych drewnianych podłóg, żebyśmy nie polecieli na dół. I tak jak mówię, faktem jest na pewno to, że dokonano tutaj albo zabójstwa, albo popełniono samobójstwo w samochodzie, który znajdował się tutaj na dole w garażu. Był to Jaguar. Więcej nic wam nie jestem w stanie powiedzieć. No i na forach, jakie czytałem tu na stronach niemieckich, ludzie też tylko domniemują. Dobra, zobaczymy znowu ten parter. Tak więc to jest z powrotem to okienko, przez które mówiliśmy tu już o wydawaniu posiłków. Tutaj była kuchnia, także tego już też nie trzeba wspominać. Tam była wspomniana piwnica, od której zaczęliśmy.
No i co tu jeszcze można Wam pokazać, bo tak naprawdę nie za wiele widać. Dawna skrzynka elektryczna. Złapało mnie takie mocne ściśnięcie w udzie, ale to tak jakby skurcz. Jakbym normalnie po prostu gdzieś 3 dni biegał i ucisnęło mnie. Zresztą był taki fajny, lodowaty podmuch na górze. No to już wszystko zrujnowane, ale tak jak mówiłem, wszystko również pomurowali, żeby tutaj eksploratorzy nie wchodzili. Zresztą ten budynek stoi bardzo, bardzo długo opuszczony. Tak więc, o, patrzcie, jeszcze jakieś dawne sterowane autko. No to jestem w szoku, że takie coś tutaj się znajduje. Ale mnie ten mięsień zaczął boleć, słuchajcie. Naprawdę, mega. Myślę, że wszystkie najciekawsze wiadomości, jakie miałem Wam przekazać na ten temat, nie miałem ich za wiele, to już Wam przekazałem. Zobaczymy tylko jeszcze tutaj. To, tak, to były jakieś pokoje, ale słuchajcie, one były tutaj z takimi przejściowymi łazienkami. A nie, to była toaleta. Było wejście z dwóch stron do toalety. Zaraz tędy przejdziemy. Czyli można było prawdopodobnie wchodzić z jednego i z drugiego pokoju do jednej toalety. I tutaj było to samo. Tak, zgadza się, czyli zaraz to zobaczycie. I już idziemy właśnie, żeby się przejść takim miejscem. Cyk, wchodzimy z jednego pokoju, toaleta i wychodzimy w drugim, jak widzicie. Tu było okno, tak, to były zdecydowanie pokoje. Powiem Wam, że cicho i spokojnie na tej eksploracji. Nic jakiegoś takiego się nie dzieje, co mogłoby zaniepokoić. Tylko tu widzę, że będziemy w jakieś chaszcze wychodzić z tego miejsca. I nie wiem, czy lepiej wrócić piwnicą, czy po prostu tędy. Myślę, że sam dół też przeszliśmy już w całości. Ruina totalna. Wszystko się rozpada, ale sufity tutaj wraz z tymi kolumnami. Fajnie to się musiało prezentować, jak było jeszcze w czasach swojej świetności. Tym samym kończymy naszą kolejną eksplorację. Dzisiaj eksplorowałem po raz kolejny sam, ponieważ Aneta dzisiaj znowu jest w pracy. Ja jeszcze korzystam z dni wolnych, także wolny dzień dogrywam, wolny dzień dogrywam. Jeżeli podobała Wam się eksploracja tego dawnego domu seniora, na pewno nie nazwę go domu spokojnej starości, to oczywiście zapraszamy Was do subskrybowania, do zostawiania komentarzy. Wchodźcie w interakcję z Lost Place Czar. Po Pozdrawiamy Was serdecznie i oczywiście zapraszamy do kolejnych odcinków.